Zapomniałeś karty bibliotecznej? Nie ma problemu. Aby wypożyczyć ulubioną książkę, potrzebujesz jedynie smartfona z aplikacją. Dzięki niej możesz też przeglądać historię swoich wypożyczeń. Ale to tylko jedna z wielu możliwości, jakie oferuje Biblioteka Odolanka na warszawskiej Woli. Znajdziesz tu także czytniki e-booków, które możesz wypożyczyć i zabrać ze sobą wszędzie. Korzystaj śmiało z wygody, jaką dają elektroniczne wersje książek. Jeśli chcesz oderwać się na chwilę od rzeczywistości, zanurz się w wirtualnym świecie dzięki okularom VR. W tych bardziej przyziemnych sprawach biblioteka posłuży Ci jako miejsce do nauki i pracy. Chcesz rozwijać swoje zainteresowania i dzielić się pasją z innymi? Wpadnij do nas ze swoimi pomysłami, a my poszukamy przestrzeni do ich realizacji. A to nasza strefa do prowadzenia różnorodnych warsztatów. Wygodny fotel, książka i kawa. Czy potrzeba czegoś więcej? Zbyt duży wybór? Spokojnie. U nas możesz liczyć na fachową pomoc w znalezieniu dla Ciebie najlepszej lektury. Biblioteka Odolanka to miejsce, które inspiruje. Chodź na słówko!